Pierwsza tura żeberek podsmażona. Druga właśnie się podsmaża. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Możecie tylko usłyszeć dźwięk, jak pięknie się smażą. Za chwileczkę będziemy je dusić. Wlejemy resztę marynaty, która została z miodu, czosnku i innych fajnych przypraw. Niedługo na blogu będzie przepis, więc zobaczycie. A to będzie nasz obiadek. No, chyba na 2-3 dni. Wlałam tutaj resztę marynaty, szklankę gorącej wody i teraz dusimy 1,5 godziny i czekamy na efekty. Żeberka już są godzinę, ponad godzinę, prawie 20 duszą się. Jeszcze chwilę i będziemy jedli. Pięknie podane. Zaraz jemy.